Nowe coiny, którymi warto się zainteresować. O czym pamiętać podczas wchodzenia w takie coiny oraz analizy tych coinów stricte na wykresach, kiedy ewentualnie warto je kupić oraz kiedy ewentualnie dobrze będzie je sprzedawać. Także jeśli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania odcinka. Moi drodzy, przede wszystkim taki disclaimer na początku, zanim zaczniemy sobie mówić o coinach, co jest ważne, kiedy wybieracie takie coiny, co jest ważne przy wchodzeniu w takie coiny. Przede wszystkim samodzielny research. Nawet jeżeli zobaczyliście gdzieś coina na internecie, na Twitterze, musicie pamiętać, że moje słowa czy słowa jakichś innych twórców to tylko subiektywna opinia o tych projektach, więc nie należy ich traktować jako porada inwestycyjna, żeby nie miało miejsca coś takiego, że ktoś wam mówi o jakimś coinie, a wy go kupujecie po prostu bez zastanowienia i potem okazuje się, że coin nie miał większego sensu. Wiedzielibyście o tym, gdybyście się nim zainteresowali, bo pamiętajcie, żaden twórca nie jest alfą i omegą. Niektóre coiny, które gdzieś też znajdujemy, niekoniecznie muszą się udać, więc pamiętajcie, tutaj nigdy nie będzie stuprocentowej trafności w taki projekt. Zasadą tych coinów, tych nowych, które będziecie chcieli kupować, charakteryzują się po prostu bardzo dużą wolatywność w tym momencie, w którym wychodzą na rynki. Jednego dnia mogą zawrotnie rosnąć, a drugiego bardzo, ale to bardzo gwałtownie spadać, dlatego gdzie wejdziecie już po prostu w danego coina, to musicie być przygotowani, że wkład własny można z niego wyciągnąć nawet czasem za kilka miesięcy. Jednakże jeżeli taka sytuacja nie będzie miała miejsca, lepiej po prostu inwestując w nowego coina w momencie zrobienia stu procent, wyjść sobie kapitałem swoim, żeby już być spokojnym, że się nie straci, a resztę po prostu zostawiamy takiego moonbaga stricte właśnie pod hossę czy pod jakieś większe wzrosty, tak jak to miało miejsce na Ondo, i wypłacamy sobie kilka lub nawet czasem kilkanaście x. I teraz najważniejsza rzecz tak naprawdę, czy to w nowych coinach, moi drodzy, czy to w coinach, które już są na rynku, o których ja wam też mówię w niektórych odcinkach i wielu z was patrzy na to, że jeżeli ja mówię o jakimś coinie, to on na pewno zaraz wzrośnie, Bóg wie ile procent. Nic bardziej mylnego, dlatego że one są też wolatywne, też mogą spadać, więc po to mamy właśnie metodę D C A, czyli uśrednianie swoich zakupów, ponieważ nikt z nas tak naprawdę nie wie, czy coin pójdzie do góry, czy do dołu. Jednakże jeżeli jest mocny fundamentalnie i będziemy go uśredniać, to prędzej czy później na pewno będziemy mieli dużo lepszą cenę, a dzięki temu szybciej po prostu na nim zarobimy. Także nigdy all in, nieważne czy to nowy coin, czy to stary coin, wszelkiego rodzaju zakupy musicie uśredniać cenowo. Jeżeli macie sto procent kapitału, dzielcie go po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent na zakupy, aby wasz ten average buy był po prostu dużo, dużo lepszy. I przed takim zakupem najlepiej, żebyście wyznaczyli sobie punkty zakupowe, te najważniejsze strefy, które macie zamiar po prostu w takim coinie skupować i trzymać się swojego planu, skupować w tych cenach, a uwierzcie mi z doświadczenia, jeżeli trzymamy się swojego planu, to faktycznie w dłuższej perspektywie, nie w przeciągu dwóch, trzech miesięcy, ale w dłuższej perspektywie, jeżeli inwestujemy long term, na pewno zarobicie. Moi drodzy, zacznijmy sobie może od pierwszego projektu, jaki wyszedł w niedawnym czasie, a jest to EtherFi. EtherFi, słuchajcie, jest to płynnościowy protokół stakingowy na Ethereum. Firma EtherFi stworzyła swój własny token E T H E E T H, który wymintować można tylko i wyłącznie na stronie projektu. I to E E T H możecie wymintować właśnie przy użyciu zwykłych tokenów Ethereum, a następnie wrzucić sobie je na staking. I aktualny A P R, słuchajcie, wynosi w okolicach trzy przecinek pięćdziesiąt dwa procent. Jest to dosyć taki uczciwy, powiedziałbym, procent. Dzięki temu użytkownik zwiększa ilość, słuchajcie, swoich E E T H poprzez dostarczanie właśnie płynności protokołom DeFi. I oczywiście tokeny te można stakeować w nieskończoność, co daje możliwość zgarniania różnego rodzaju nagród za stakeowanie właśnie Ethereum, zgarnianie punktów lojalnościowych, restakeowanie swoich E E T H. Chodzi oczywiście o utrzymanie zainteresowania klienta, to musicie wiedzieć, więc w takich mm, projektach musicie też bardzo mocno obserwować, jak wygląda price action na wykresie i czy czasem się coś nie dzieje, czy ca-, czasem nie trzeba z takiego projektu uciekać. No i oczywiście dostarczanie płynności protokołom DeFi. W tym momencie, słuchajcie, zerkniemy sobie na wykresy oraz na CoinMarketCapa, jak to z tym tokenem wygląda. Słuchajcie, po pierwsze, market cap nie jest jakiś ogromny, ale nie jest też małym market capem, który zrobi wam prawdopodobnie zawrotne kilkadziesiąt x, ponieważ jest to prawie pięćset milionów dolarów. Jak widzicie, od startu ten coin miał dosyć, dosyć ciekawy start, jednakże później ta cena tego coina się wypłaszczała. Więc tutaj circulating supply mamy na poziomie stu piętnastu milionów tokenów, gdzie mamy tak naprawdę total supply na poziomie miliarda, więc tutaj prawdopodobnie będziemy mieli jeszcze wpuszczanie tokenów na rynek, więc ta cena różnie może zareagować. Możecie sobie na pewno przeglądnąć ich, e, Twittera. Oczywiście ja wam w tym momencie podaję coiny moim zdaniem ciekawe, którymi warto się zainteresować, które warto, słuchajcie, ewentualnie przemyśleć, czy nie kupić jako takiego swojego gema. Od razu mówię, e, prawdopodobnie nie wszystkie projekty będę kupował, jednakże chciałem wam pokazać te, które moim zdaniem w ostatnim czasie wyszły jako takie najbardziej ciekawe. Ponieważ nie chodzi o to, abyśmy kupowali wszystko, ale abyśmy kupowali te, które faktycznie fundamentalnie mogą mieć rację bytu, więc to już dla Was będzie zadanie, aby wybrać te tokeny, które Waszym zdaniem po prostu są najciekawsze i mają mocny, mocny, a właściwie najmocniejszy z tych wszystkich, które przedstawię, potencjał. Co ciekawe, słuchajcie, oczywiście token jest na Bybicie, możecie go na Bybicie tradować. Zobaczcie, miał bardzo fajny start, faktycznie bardzo podobnie jak do Ondo, które tak mocno skupowaliśmy. Tutaj próbę reclaimu, wybicia nowego A T H, jednakże w tym momencie coin zatrzymał się w dosyć ciekawej strefie, ponieważ tej krótkiej konsolidacji przed wybiciem zostawił nam fajną płynność. Mamy taki sign of weakness, właściwie rewers tak naprawdę, ponieważ tutaj mieliśmy od razu odkupy, więc prawdopodobnie w całej tej zielonej strefie będziemy mieli bardzo dużo zleceń long. W tym momencie, jeżeli chodzi o tego coina, moim zdaniem powinniśmy popatrzeć na price action, powinniśmy popatrzeć, jak wygląda sytuacja dowożenia tego, co założyli w white paperze w swojej roadmapie. Jednakże jeżeli chodzi o price action, moim zdaniem, jeżeli, słuchajcie, zostaniemy w tej strefie zakupowej przez dłuższy czas, będziemy konsolidować, gdzie możecie sobie tak naprawdę zlecenia gdzieś pozakładać ze stop lossem, który będzie w okolicach płynności przed wybiciem, przed tym tak naprawdę startem biegu. Myślę, że to będzie dosyć rozsądne, czyli troszeczkę poniżej knotów, żeby ten sell side liquidity was nie złapał.
I tutaj, jeżeli price action będzie wyglądało dobrze, możemy mieć fajną próbę reclaimu tych dwóch poziomów płynnościowych, gdzie tak naprawdę, jeżeli udałoby nam się stąd złapać, mielibyśmy dwa take profity na poziomie osiemdziesięciu procent bazówki oraz stu trzydziestu dwóch procent bazówki, co uważam za bardzo ciekawy temat, więc jeżeli jesteście tym coinem zainteresowani, cała, słuchajcie, tak naprawdę zielona strefa jest bardzo ciekawą strefą do zakupów. Pamiętajcie o zabezpieczeniu swoich pozycji ze stop lossem poniżej tej startowej płynności, ponieważ jeżeli tu zaczniemy dużo mocniej spadać, no to może się zrobić nieciekawie. Na pewno nie chcecie w tym miejscu trzymać swoich bagów już w nieskończoność. A moi drodzy, pamiętajcie, w piątek na Discordzie, a właściwie na YouTubie będzie live wydarzenie z halvingu, na którym będą rozdawane koszulki Bybita, na którym będzie rozdane ponad dwadzieścia tysięcy złotych, na którym będziecie mogli otrzymać darmowe dostępy do strefy patrona na miesiąc czasu. Także wpadajcie, ponieważ będzie ogromne wydarzenie. Wszystkie szczegóły macie u mnie na Discordzie, na którego Was zapraszam i tam dowiecie się w stu procentach szczegółów, jak to będzie wszystko wyglądało. Moi drodzy, drugi coin to Mavia, coin, który pochodzi z niszy gamingu. Słuchajcie, Heroes of Mavia to mobilna, darmowa gra strategiczna M M O Web trzy opracowana przez Scry Studios i akcja gry toczy się na wyspie fantasy o nazwie Mavia, jeżeli kogoś to interesuje, gdzie gracze budują po prostu bazy na działkach, walczą z sąsiednimi bazami i armiami, aby zdobyć zasoby. Jak ktoś lubi jakieś takie krótkie strategie, może trochę R P G, na pewno fajny temat. Ich misją, czyli misją Mavii, jest tworzenie i udostępnianie gier mobilnych opartych właśnie na Web trzy, a sama gra często dodaje poprawki, update'y, udoskonalenia, przez co przyciąga nowych graczy. I token Mavia, słuchajcie, służy graczom do kupowania przedmiotów w sklepie w grze, więc moim zdaniem jest to bardzo, ale to bardzo ciekawy pomysł na to, żeby, e, cały czas ten token był gdzieś tam w-, właśnie w grze, był gdzieś tam przez graczy używany, ale tutaj najważniejszym elementem będzie tak naprawdę jakość gry, czy jest ciekawa, czy się rozwija, czy są właśnie update'y, czy jest wciągająca, no bo jeżeli nie, nie będzie graczy, no to token nie będzie działał, więc tutaj musicie na to uważać, patrzeć na to, w jaki sposób ich gra się rozwija i to będzie Wam tak naprawdę dawało odpowiedź, czy token umiera, czy raczej będzie mocno, ale to mocno rósł. Moi drodzy, wykres nie wygląda zbyt ciekawie na ten moment. Może to sugerować, że zainteresowanie grą troszeczkę spadło. Market cap mamy na poziomie osiemdziesięciu siedmiu milionów, więc dosyć, dosyć mały market cap. trzydzieści milionów coinów z dwustu pięćdziesięciu milionów total supply'a, więc na to również musimy uważać. I słuchajcie, jeżeli chodzi o Mawię, wykres, no przerabialiśmy, rozgrywaliśmy tą Mawię na Discordzie, jednakże dostaliśmy faktyczne, mocne załamanie cenowe poniżej całego tego Optimal Trade Entry, poniżej tej płynności, nawet poniżej startu. I teraz, moi drodzy, czy ten token kupować, czy raczej nie? Ja uważam, że nie wygląda to zbyt dobrze.
Gra, osobiście w nią nie grałem, musielibyście zobaczyć. W każdym razie wykres wygląda bardzo słabo. Jeżeli ktoś naprawdę bardzo, ale to bardzo mocno chciałby kupić tego coina, to sugerowałbym raczej małe kwoty, spekulacyjnie. Nawet ciężko jest ustawić tutaj gdzieś stop lossa, więc oczywiście rozgrywamy to na rynku spot. No, nie podoba mi się to, nie mówię, że token umiera. Trzeba byłoby zobaczyć, jak wygląda liczba graczy, jak wygląda w ogóle cała sytuacja z tą grą, czy z ewentualnie innymi grami, które mają w produkcji. Jednakże cały wykres zbyt byczo nie wygląda, więc ewentualnie małe spekulacyjne zakupy, które musicie wziąć pod uwagę, że mogą zakończyć się dożywotnim moonbagiem, z którego nic nie wyciągniecie, więc uważajcie na coina Mavia. Nie jest powiedziane, że jest dead. W każdym razie jesteście graczami, jeżeli jesteście graczami, warto to sprawdzić, ponieważ nie jest powiedziane, że token po prostu nie odżyje, tak jak wiele, wiele gamingowych tokenów, które dostawały update'y, dostawały nowe gry i robiły po kilkanaście x bez żadnego problemu. Tak naprawdę, jeżeli uda Wam się kupić i faktycznie ten token wybi- zacznie wybijać, zastanowiłbym się nad takim D C A sprzedażą właśnie w okolicach tej największej konsoli, czyli siedmiu dolarów i oczywiście na następujących szczytach, czyli dziewięć siedemdziesiąt oraz jedenaście dolarów, ponieważ tutaj pamiętajcie, jeżeli my byśmy przebili te jedenaście dolarów, warto zostawić sobie małego moonbaga faktycznie na mocne wybicie nowego A T H po przebiciu poprzedniego, no bo to będzie taki kluczowy tak naprawdę moment. Moi drodzy, z naszej ulubionej kategorii R W A Real World Asset nowy coin Parcel. Słuchajcie, jest to mega ciekawy projekt, na którym jestem mocno zainteresowany, w którego skład wchodzą Parcel, Parcel Labs i Parcel Limited. I Parcel to zdecentralizowana platforma handlu, słuchajcie, nieruchomościami. Oferuje indeksy miejskie, które pozwalają spekulować na ruchach cen na rynkach nieruchomości na całym świecie. No i na razie dostępnych rynków nie ma dużo, no bo coin dopiero wyszedł, aczkolwiek firma planuje na bieżąco dodawać nowe. Indeksy miejskie reprezentują zagregowaną, e, wartość nieruchomości w danym mieście. I na tej platformie, słuchajcie, handluje się ceną danego indeksu, która reprezentuje medianę ceny za stopę kwadratową lub metr kwadratowy. Także mega, ale to mega ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o tego coina. Coin, słuchajcie, wyszedł tak naprawdę w okolicach szesnastego kwietnia, więc jest to mega świeży temat, jest na glebie. W tym momencie jego market cap to sześćdziesiąt pięć milionów dolarów, co warto zauważyć, sto dwadzieścia pięć milionów coinów w obiegu, gdzie mamy tak naprawdę miliard m-, tokenów, więc tutaj jeszcze będzie unlock, jeszcze trzeba na to zwrócić, słuchajcie, uwagę. Moi drodzy, tak jak powiedziałem, coin dopiero wyszedł, no jak widzicie, startu ciekawego nie miał, bo bardzo mocny spadek. W tym momencie tak naprawdę coin jest mocno, ale to mocno zglebowany. Słuchajcie, jeżeli w takich sytuacjach, tutaj nawet żadnej analizy nie ma sensu robić, bo to po prostu jest głupota, więc, e, w takiej sytuacji trzeba mocno, ale to mocno zagłębić się w white paper oraz w to, czym faktycznie coin się zajmuje, jakie ma zainteresowanie, śledzić go. Ja osobiście tego coina, jeżeli chodzi o spota, będę kupował spekulacyjnie, nie będzie to duża kwota, będzie to kwota taka, która nie będzie mnie bolała w razie dalszych spadków. Jednakże sam projekt bardzo mi się podoba, sam fakt tego, że jest oczywiście z Real World Asset, ma już faktyczne wykorzystanie, rozwijają ten projekt, mają bardzo ciekawe pomysły, bo sam fakt nieruchomości, którymi również się interesuję, w przełożeniu na blockchain, na kryptowaluty jest czymś, co mi się mega podoba, więc tego coina osobiście na spocie paczuszkę będę kupował pod ewentualne wzrosty pohalvingowe, czy po prostu wzrosty tej faktycznej hossy, która mam nadzieję wydarzy się do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc projekt jak najbardziej ciekawy. Małą paczkę uważam, można sobie kupić właśnie spekulacyjnie, ponieważ sam fakt tego, w czym projekt się porusza, jest mega, ale to mega ciekawy. Moi drodzy, następny mocny coin pod hossę Velar. Jest to coin oparty na sieci Bitcoina, czyli B R C dwadzieścia. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na bieżąco, na altcoinach, na Bitcoinie, na spocie oraz na futures, czyli dostęp do całej sekcji patronów, którą tutaj widzicie w tym momencie, wystarczy, że zarejestrujecie się z linka, który macie w opisie tego filmu, a jeżeli macie konto na giełdzie Bybit i chcecie również mieć dostęp do tej strefy patronów, wystarczy, że klikniecie sobie w dołącz do nas i tu macie całą instrukcję, jak możecie również otrzymać ten dostęp. A w strefie patronów, moi drodzy, mega, mega dużo mięsa. Zobaczcie, codziennie praktycznie wrzucam Wam moje zagrania na spocie, moje zagrania na futures, wszystkie oczywiście potwierdzone, że zostały rozegrane. Handel pro traderów, których macie tak naprawdę dostęp do dziewiętnastu osób, które codziennie pomagają Wam na czatach, które codziennie wrzucają po kilka rozegrań, z których możecie bez żadnego problemu korzystać i rozgrywać to razem z pro traderami. Dostęp do narzędzi tradingowych takich jak heatmapa z Hyblocka, poziomy płynnościowe, czyli najważniejsze elementy, jeżeli chodzi o trading. M M Scan, czyli jeden z indykatorów, który został napisany przez ekipę C S T. Market Cipher, również możecie z niego korzystać. To są narzędzia, które kosztują tysiące złotych, a wy możecie z nich korzystać bez żadnego problemu, za darmo właśnie w strefie patrona. Wszystkie szablony, indykatory, moi drodzy, słownik, lektury, live'y, które są nieudostępniane nigdzie na internecie, są tylko i wyłącznie dla patronów właśnie na Discordzie. A jest to niemało, ponieważ dostajecie sześć razy w tygodniu odprawę rynkową, czyli nakierowanie Was na to, co dzieje się na rynku, w którą stronę tradować, jak tradować w danym dniu. Live'y prowadzone przeze mnie i pro traderów, które są akademią, czyli uczeniem od podstaw, od A do Z, jeżeli chodzi o trading czy kryptowaluty, oraz live tradingi, na których na żywo robimy analizy od A do Z oraz rozgrywamy cały rynek kryptowalut, gdzie możecie to rozgrywać i tradować razem z nami w czasie rzeczywistym. Także naprawdę bardzo, bardzo dużo mięsa, bardzo dużo kontentu. Wejdźcie, sprawdźcie. Możecie otrzymać patrona testowo na pięć dni, żeby zobaczyć, czy chcecie po prostu się podpinać pode mnie pod afiliację. No i wtedy podjąć decyzję. Także serdecznie Was do tego zapraszam, ponieważ jest to tak naprawdę za darmo, a są miejsca, za które płaci się za to krocie tysiące złotych, żeby mieć dostęp do takich rzeczy.
I tutaj słuchajcie, Velar to protokół płynności, który oferuje kompleksowy pakiet usług DeFi na blockchainie Bitcoina za pośrednictwem platformy Stacks Layer dwa, obsługującej inteligentne kontrakty. I tutaj słuchajcie, Velar wykorzystuje model płynności A M M i oferuje swapy tokenów, wydobywanie płynności, staking, launchpady, initial dexy i offeringi, czyli I D O. Z czym się charakteryzuje sto procent podleganiem Bitcoinowi, co oznacza, że wszystkie operacje związane z porządkowaniem i finalizacją bloków transakcji są obsługiwane w sieci właśnie Bitcoin Layer jeden. I tutaj słuchajcie, jest bardzo mocny, powiedziałbym, hype, bardzo mocne zainteresowanie tokenami na sieci B R C dwadzieścia, a uważam, że w przyszłości tokeny, które są stricte na B R C dwadzieścia i mają faktyczne dobre zastosowanie w świecie blockchainu, mogą, bę-, będą mogły przeżywać naprawdę mocny renesans. Także na dzień dzisiejszy warto takimi coinami się zainteresować w dłuższym terminie. Uważam, że te coiny nie wystrzelą Wam już, o, bo zaraz Bitcoin też poleci, ale raczej long-termowo B R C dwadzieścia może być mocnym trendem. I tutaj gwarantuje nam to, że transakcje Velara są dokładnie chronione przez mechanizmy bezpieczeństwa i zdecentralizowany system oferowany właśnie przez Bitcoina. E, więc no też oferują nam kilka mm, rodzajów dostarczania płynności i zarabiania na niej. Można dodać płynność do puli par handlowych, aby uzyskać udział w przychodach, e, z operacji swapowania i zarabiać na wniesieniu wkładu do po prostu farmy płynności S T X. Tutaj słuchajcie, jeżeli chodzi o Velara, patrzymy sobie na wykres Bybita, start dosyć ciekawy, mieliśmy faktyczne delikatne wzrosty, jednakże w tym momencie zatrzymaliśmy się na całej strefie płynnościowej startu, więc tutaj również mamy taki, e, sygnał do tego, że tak jak mieliśmy na początku na EtherFi, jeżeli faktycznie jesteście zainteresowani, ale tutaj musicie wziąć pod uwagę, że to jest coin long-termowy. To nie jest coin, który w przeciągu dwóch, trzech, czterech miesięcy wam wystrzeli na dziesięć x, ponieważ to jest taka moja trochę spekulacja do tego, co będzie trendem przyszłości, czy nawet w hossie, którą dopiero tak naprawdę będziemy mieli. Wiadomo, ja tutaj wiem o tym, że jeszcze spadki możemy dostać i, i sam jestem gdzieś tam, e, ustawionych, mam trochę tych zleceń limit właśnie na spadki na Bitcoinie i mam zamiar jeszcze swoje coiny dokupywać. Jednakże sam fakt B R C dwadzieścia uważam, że w hossie tej docelowej może faktycznie narobić dużego szumu. Także tutaj, jeżeli bylibyście zainteresowani faktycznie zakupy tego coina w zielonej strefie, jak najbardziej ze stop lossami poniżej tego sell side liquidity, więc na to musicie zwrócić uwagę, ponieważ tutaj faktycznie możemy mieć taki cały czas konsolę z wyciąganiem płynności, czyli no boty pewnie oraz część ludzi nie będzie chciała, żeby cena zeszła niżej, więc tu moglibyśmy mieć ciekawe wybicie ostatniego naszego high. W takiej sytuacji tak samo jak na EtherFi, jeżeli byśmy mocno zaczęli schodzić, pamiętajcie, żeby po prostu swoje bagi na tym stop lossie sprzedać, ponieważ tutaj możemy mieć zejście nawet poniżej startu tego tokena. Także zwróćcie na to uwagę, tradujcie, kupujcie bezpiecznie, nie kupujcie bezmyślnie. Jeżeli kupujecie, to też nie zostawiajcie tego baga na Bóg wie ile czasu i nie patrzcie, co się dzieje na tym coinie, Tylko zwróćcie uwagę, jeżeli faktycznie dany coin nie wygląda zbyt dobrze i raczej jego przyszłość wisi na włosku, to po prostu z takich coinów uciekajcie, bo nie ma sensu, żebyście zostawili sobie dożywotniego moonbaga, bo to po prostu boli i to jest bez sensu, bo wtedy te pieniądze można byłoby przeznaczyć na zupełnie inny projekt, który faktycznie mógłby więcej zarobić. Następny coin ZetaChain oparty o Layer jeden. Tutaj, moi drodzy, jest bardzo ciekawy coin, ponieważ mówiąc wprost, ZetaChain to stricte blockchain, który łączy wszystko, umożliwia interoperacyjność między dowolnymi łańcuchami bloków lub warstwami, zapewniając międzyłańcuchowy transfer wartości, czyli Layer jeden to jest to samo, co tak naprawdę Fantom, którego mocno, mocno skupuje. No i dostarczanie wiadomości, także natywną obsługę on inteligentnych kontraktów omnichain. I tutaj cały Zeta jest oparty na Layer jeden, czyli dzięki czemu jest kompatybilny z E V M, czyli taką wirtualną maszyną, Cosmos, Bitcoinem, Dogecoinem, Tronem i tak dalej, i tak dalej. Także natywna platforma inteligentnych kontraktów właśnie ZetaChain pozwala programistom wdrażać kontrakty z taką samą łatwością, jak tworzenie po prostu dApps dla jednej sieci. Tutaj, moi drodzy, mamy również mały market cap, bo trzysta milionów dolarów, dwieście pięćdziesiąt pięć milionów w tym momencie tokenów w obiegu, dwa miliardy sto milionów tokenów total supply, a więc tutaj również trzeba zwrócić uwagę na to, kiedy dany token będzie wypuszczał, e, słuchajcie, e, swoje toke-, tokeny do obiegu, bo to będzie mogło spowodować faktyczną, ewentualną zrzutkę cenową, ale to tak naprawdę na krótki okres czasu. Jak sobie popatrzymy na wykres, słuchajcie, oczywiście te wykresy wszystkie są dosyć świeże, no tak jak powiedziałem wam, chcę pokazać świeże coiny, które ewentualnie warto kupować. Mieliśmy bardzo fajny start tokenu, czyli to oznacza, że faktycznie był hype, jest za-, było zainteresowanie. W tym momencie ta cena faktycznie nam dosyć mocno zdystrybuowała, jednakże zatrzymała się plus minus na tej płynności ze startu, tak samo jak na poprzednich coinach, więc tutaj, słuchajcie, mi osobiście ZetaChain się również podoba. Ciekawy projekt, Layer jeden to jest coś, co ja dosyć mocno lubię, dosyć mocno uważam, więc jeżeli ktoś w portfelu Layer jeden nie ma, a nie jest, że tak powiem, zainteresowany kupowaniem Layer one'ów typu Fantom, typu Cosmos, typu Atom, no to warto się zastanowić nad świeżymi projektami, które faktycznie tej świeżości trochę wprowadzić będą mogły. Więc tutaj również zakupy w tym momencie jak najbardziej ciekawy moment, oczywiście z takim stop lossem przynajmniej na poziomie zero przecinek dziewięćdziesiąt, ponieważ tutaj również, jeżeli byśmy zaczęli spadać poniżej startu, nie będzie to wyglądało dobrze, jednakże jeżeli faktycznie konsola utrzyma się przez dłuższy okres czasu, wybicie ostatnich szczytów nie powinno być dla tego protokołu problemem. Tutaj, moi drodzy, chciałem podsumować pewną bardzo ważną rzecz, ponieważ jeżeli mówimy sobie o coinach w tych odcinkach, które dla Was nagrywam, o coinach, które mają już za sobą hossę, bessę, są fundamentalnie ułożone, mają niesamowicie mocne market capy na poziomie kilkuset czy kilku miliardów dolarów, no to tam sytuacja wygląda trochę inaczej, bo te coiny po prostu są bardziej bezpieczne. Tutaj w sytuacji przedstawiania Wam coinów właśnie takich nowych, świeżych, ciekawych, które gdzieś tam wydają się po prostu interesujące, a cały czas staramy się obserwować te nowo wychodzące coiny ze względu na to, żeby trafić, słuchajcie, właśnie na gema, ponieważ jeżeli taki nowy coin wychodzi i on faktycznie wejdzie na pompie, wejdzie z dużym zainteresowaniem w hossę, to taki token zrobić może bez problemu kilkadziesiąt x. Także tutaj faktycznie coiny stare z historią, już powiedzmy te staruszki, jak zrobią Wam teraz w hossie od zakupów, które robiliśmy w przeciągu kilku miesięcy pięć, maksymalnie dziesięć x, to powinniście być bardzo, ale to bardzo mocno zadowoleni i wyciągać swoje profity. A w tych alternatywnych coinach, świeżych coinach, które dopiero wchodzą na rynek z takim powiewem, powiedzmy, świeżości, jeżeli faktycznie trafimy na coina, który złapie hype, który złapie prąd, który faktycznie zostanie wykorzystywany, to taki coin może spokojnie zrobić kilkadziesiąt x, jak miało miejsce w poprzedniej hossie, w której kupowałem coiny, które robiły mi po pięćdziesiąt sześćdziesiąt x. Faktycznie wtedy były świeżymi coinami, wtedy były coinami, którymi ludzie dopiero zaczynali się interesować. Na przykład taki Fantom, którego kupowałem po kilka, kilkanaście centów jako pierwsze zakupy, takie najmniejsze, no ale patrząc na to, że zrobił trzy dolary sześćdziesiąt, pięćdziesiąt centów, no to możecie sobie policzyć tak naprawdę, jakie mocne zwroty to były. I tutaj też pamiętajcie, to nie są coiny, o których mówię, że na pewno wybiją. To są coiny, którymi powinniście się zainteresować, zainspirować, zrobić własny research do tego, żeby zdecydować, czy ewentualnie chcecie je kupić, czy nie. Tak jak powiedziałem, które coiny z tego filmu będę kupował, przedstawię Wam na Discordzie, żebyście wiedzieli, jakie zakupy po prostu będę robił. A jeżeli odcinek Wam się podobał, oczywiście łapka w górę, subskrypcja i dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy tego typu odcinki Wam się podobają. Jeżeli tak, zostaną nagrane następne z nowymi gemami, z nowymi perełkami, które warto będzie kupować pod tą faktyczną hossę po halvingu. Bo jak wiecie, hossa przeżywa największy renesans do roku czasu po halvingu, o czym musicie pamiętać. A tymczasem z góry Wam dziękuję za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Dawajcie znać w komentarzach, czy nagrywać takie odcinki, czy może jednak nie. No i cóż, słyszymy się już niedługo na naszym wydarzeniu piątkowym, także wpadajcie, otwarte będzie dla wszystkich i trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.